Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj wtorek, dwudziestego września. Posłuchajcie dzisiaj fragmentu z Ewangelii według świętego Łukasza. Przyszli do Jezusa Jego matka i bracia, lecz nie mogli się dostać do Niego z powodu tłumu. Oznajmiono mu: Twoja matka i bracia stoją na dworze i chcą się widzieć z Tobą. Lecz on im odpowiedział: Moją matką i moimi braćmi są ci, którzy słuchają Słowa Bożego i wypełniają je. Ta dzisiejsza Ewangelia yy, daje odpowiedź na następujące pytanie. W jaki sposób możemy zbudować więź z Bogiem? Po pierwsze, obecność. Bądź przy Nim. Poświęć Mu konkretny czas. Po drugie, słuchaj. Słuchaj słów, które On do ciebie mówi. Po trzecie, podejmij decyzję, że to, co usłyszałeś, to chcesz tym żyć na co dzień. I po czwarte, działaj. Wypełnij Jego wolę w swoim życiu. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący. Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.